Cześć, nazywam się Karolina Jewiarz i jestem adwokatem, a dzisiaj opowiem Wam o formalnościach, których należy dochować po urodzeniu się dziecka. Oczywiście w praktyce formalnościami tymi zajmuje się bądź ojciec dziecka, bądź jakaś inna osoba bliska matce, która jest już na tyle zmęczona porodem i tymi pierwszymi dniami macierzyństwa, że trudno od niej oczekiwać, aby zajmowała się także na przykład złożeniem wniosku o sporządzenie aktu urodzenia, bo jest to taka pierwsza obowiązkowa formalność, która ciąży na rodzicach po urodzeniu dziecka. Taki wniosek możemy złożyć na dwa sposoby. Pierwsza, taka najbardziej tradycyjna droga to jest osobista wizyta w urzędzie, natomiast pamiętajcie, że jest też możliwość złożenia takiego wniosku zdalnie, to znaczy za pośrednictwem systemu ePUAP, no co oczywiście ma taką korzyść, że nie musicie wychodzić z domu, nie marnujecie czasu, no a w obecnej sytuacji także unikacie niepotrzebnego kontaktu z innymi osobami. Aby taki wniosek był e, skutecznie złożony i pozytywnie rozpoznany, musicie dołączyć do niego kilka dokumentów. Po pierwsze jest to pisemne zgłoszenie urodzenia dziecka, które jest wystawione przez lekarza, przez zakład opieki zdrowotnej bądź przez położną. I to jest taki pierwszy podstawowy dokument, który musicie posiadać, składając wniosek o sporządzenie aktu urodzenia. Bardzo ważne jest także to, abyście dołączyli, jeśli pozostajecie w związku małżeńskim, to taki akt małżeństwa. Jeśli z kolei takie małżeństwo ustało, to wówczas akt małżeństwa z odpowiednią adnotacją o rozwodzie bądź o unieważnieniu małżeństwa. Jeśli z kolei matka dziecka jest panną, wówczas potrzebny jest akt urodzenia matki. Możecie także, a jeszcze jeśli matka jest wdową, wówczas akt zgonu małżonka także powinien zostać złożony w takiej dokumentacji. Składając wniosek o sporządzenie aktu urodzenia, możecie także bezpłatnie zawnioskować o tym, aby on był Wam wydany, taki dokument w trzech egzemplarzach, co ze swojej strony bardzo polecam, ponieważ akt urodzenia jest dokumentem, który w późniejszym życiu może się przydać, chociażby jeśli będzie taka potrzeba w przypadku postępowania alimentacyjnego, więc dobrze jest, jeśli taki dokument już posiadacie w swoim domu. Jeśli chodzi o termin, to taki wniosek powinien być złożony w terminie dwudziestu jeden dni od urodzenia dziecka. Oczywiście musicie mieć też wybrane imię dla dziecka, natomiast przepisy regulują też sytuację, kiedy takie imię nie zostało wybrane. Wówczas imię jest wybierane przez urzędnika spośród imion, które są w danym kraju popularne.
Kolejną taką formalnością, której musicie dochować, są kwestie związane z urlopem macierzyńskim i rodzicielskim. Tak ku przypomnieniu, urlop macierzyński trwa standardowo, czyli w przypadku urodzenia jednego dziecka dwadzieścia tygodni, natomiast rodzicielski następujący po nim trzydzieści dwa tygodnie. I tutaj e, pamiętajcie o tym, żeby jeśli rozważacie, jeśli chcecie skorzystać z tego urlopu rodzicielskiego, aby wniosek w tym przedmiocie złożyć pracodawcy w terminie dwudziestu jeden dni od dnia urodzenia dziecka. Jest to istotne nie dlatego, że jeżeli złożycie go po terminie, to nie będziecie mogli skorzystać z urlopu rodzicielskiego. W takim przypadku urlop rodzicielski także Wam będzie przysługiwał, natomiast ma to wpływ na wypłatę zasiłku przez ZUS. To znaczy, jeśli się w tym terminie zmieścicie, to będziecie mieli wypłacany zasiłek zarówno przez cały okres urlopu macierzyńskiego, jak i rodzicielskiego w wysokości osiemdziesiąt procent. Natomiast w przypadku, kiedy mm, zaniedbacie tego terminu, przez mm, początkowy okres będziecie przez pierwsze dwadzieścia sześć tygodni, czyli cały urlop macierzyński i sześć tygodni urlopu rodzicielskiego będziecie mieli wypłacane sto procent zasiłku. Natomiast w późniejszym etapie jedynie sześćdziesiąt procent. Ja szczerze mówiąc zastanawiałam się, dlaczego w ogóle ustawodawca coś takiego wprowadził i w zasadzie na czym polega w praktyce różnica. Natomiast moi znajomi, którzy posiadają dzieci, wyjaśnili mi, że posiadając dziecko jest się w stanie spożytkować absolutnie każde pieniądze, więc takie rozwiązanie, kiedy ten, ten zasiłek z ZUS wynosi przez cały jego okres trwania osiemdziesiąt procent, a nie na początku sto procent, a później sześćdziesiąt procent, jest z praktycznego punktu widzenia bardziej korzystny. Kolejne formalności, o których musicie pamiętać, to jest zgłoszenie takiego swojego dziecka do ZUS-u. Jeśli jesteście ubezpieczeni w zusie, jeśli jesteście pracownikami, to należy zgłosić do działu kadr. Jeśli z kolei jesteście rolnikami, zgłaszacie fakt urodzenia dziecka w KRUS-ie, natomiast jeśli jesteście bezrobotni, macie obowiązek złożenia takiego zawiadomienia w Urzędzie Pracy. Te formalności, które wymieniłam dotychczas, mają charakter obowiązkowy, natomiast są też formalności, które co prawda nie mają charakteru obowiązkowego, natomiast jeśli ich dopełnicie, to będzie to po prostu dla Was bardzo korzystne. Po pierwsze, jest to kwestia uznania dziecka, to znaczy oczywiście dotyczy to tylko tych rodziców, którzy nie pozostają w związku małżeńskim. I procedura wygląda w ten sposób, że ojciec dziecka składa przed urzędnikiem stanu cywilnego oświadczenie, że jest ojcem dziecka, natomiast matka musi taką okoliczność potwierdzić w terminie trzech miesięcy od złożenia takiego oświadczenia przez ojca. Nie wszyscy o tym wiedzą, dlatego daję Wam znać, że jest możliwość złożenia takiego oświadczenia, czyli uznania dziecka jeszcze przed jego urodzeniem. W praktyce ma to istotne znaczenie, może nie w obecnej sytuacji, kiedy I tak wykluczone są porody rodzinne i jakby nie ma możliwości zobaczenia dziecka przez ojca bezpośrednio po porodzie. Natomiast kiedy sytuacja wróci do normalności, jeżeli dokonacie takiego uznania, nie będąc mężem matki, bo właśnie w takich sytuacjach to wchodzi w grę przed porodem, wówczas będziecie mogli bez problemu zobaczyć dziecko bezpośrednio po urodzeniu, uczestniczyć w porodzie rodzinnym. Natomiast jeśli tego zaniedbacie, no to żaden lekarz ani położna nie mają obowiązku i w praktyce nie pokazują dzieci nowonarodzonych ojcu, ponieważ jest on uznawany za osobę postronną. Kolejną taką formalnością, o którą warto zadbać, jest rejestracja w przychodni. Oczywiście jest to nieobowiązkowe, ponieważ no, możecie równie dobrze korzystać z opieki prywatnej. Natomiast lepiej mieć to też załatwione na początku. Jeśli korzystacie z ubezpieczeń dodatkowych, warto też zawiadomić swojego ubezpieczyciela o kwestii urodzenia dziecka. Do tego kolejne kwestie, które nie są obowiązkowe, ale są niezwykle przydatne, czyli świadczenie pięćset plus i becikowe. Jeśli chodzi o świadczenie pięćset plus, to jest możliwość złożenia takiego wniosku zdalnie, co jest niezwykle wygodne, bo możecie to złożyć taki wniosek albo za pośrednictwem systemu ePUAP, albo za pośrednictwem bankowości elektronicznej. Tak naprawdę na ten moment już chyba wszystkie banki, albo przynajmniej miażdżąca większość, dają taką możliwość swoim klientom, aby złożyli wniosek o świadczenie pięćset plus za pośrednictwem bankowości elektronicznej. Oczywiście bank tutaj nie ma nic do powiedzenia, w żaden sposób nie rozpoznaje tych wniosków, a jedynie przekazuje je odpowiednim organom państwowym. Kolejnym świadczeniem, z którego możecie skorzystać, a w zasadzie może skorzystać tylko część rodziców, jest becikowe. I w tym przypadku przyznanie takiego świadczenia, które wynosi tysiąc złotych na jedno dziecko, uzależniona jest od dochodów na członka rodziny. Aby takie, takie świadczenie uzyskać, oczywiście te dochody swoje musicie udokumentować. Standardowo jest to zaświadczenie o osiąganych zarobkach. Natomiast z praktycznego punktu widzenia najlepiej jest zrobić to w taki sposób, że kontaktujecie się ze swoim urzędem gminy i ustalacie, jakie dokumenty są niezbędne, aby taki wniosek został rozpoznany, aby nikt później nie musiał się z Wami kontaktować w celu uzupełnienia dokumentów, ponieważ praktyka w tym zakresie także bywa różna, więc tak naprawdę prościej jest zadzwonić i złożyć od razu komplet dokumentów, niż później je uzupełniać, bo to po prostu przedłuża całą procedurę i przedłuża późniejszą wypłatę pieniędzy. Tak naprawdę to są takie najważniejsze kwestie i obowiązkowe, i te, które nie są obowiązkowe, ale są istotne z uwagi na pojawienie się nowego członka rodziny na świecie. Mam nadzieję, że film był dla Was przydatny. Dziękuję bardzo za uwagę i poświęcony czas. No i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!